Jeśli posiądziecie Państwo innowacyjny system do malowania W550, takie psoty nie będą sprawiać na Was wrażenia. Jednocześnie za każdym razem z W550 będziecie odnosili przyjemność. Już 2 minuty po rozpakowaniu można rozpocząć pracę, ewentualnie farba lub lakier muszą zostać rozcieńczone. Spust W550 służy do napełniania, jak i do opróżniania urządzenia oraz do bezstopniowej regulacji intensywności strumienia farby. Małe i podręczne urządzenie ze zintegrowaną, wyciszoną, wysokoobrotową turbiną odznacza się najwyższą mobilnością i niezwykle łatwym użyciem. Przeznaczone do pracy na małych, do średniej wielkości powierzchniach, do zastosowania ponad głową, bez kapania do super dokładnego rozpylania. W550 przy użyciu do zastosowania wchodzi tak zwana technologia High Volume Low Pressure. Duży prąd powietrza jest rozpylany przy niskim ciśnieniu. Wiązka rozpylanej farby jest otoczona przez płaszcz powietrzny, który umożliwia precyzyjną i czystą pracę, zmniejszając przez to nakład na ochronę niemalowanej powierzchni. Dzięki pistoletowi W550 przy lakierowaniu oszczędzają Państwo przynajmniej połowę czasu. Obojętne jest to, jakie ustawienie rozpylania Państwo wybiorą. Poziome, pionowe, czy też skośne do rogów, krawędzi, czy też ciężko dostępnych miejsc. Za każdym razem osiągną Państwo precyzyjne nałożenie farby, a do tego gwarantowane perfekcyjne pokrycie. Także czyszczenie sprzętu jest osiągalne w przeciągu najkrótszego czasu. Ze względu na styczność urządzenia z farbą można je kompletnie rozebrać i umyć. Poza tym wbudowany tłumik oraz ergonomiczna rączka w ładnym, innowacyjnym wyglądzie sprawi, że będziecie Państwo dobrze wyglądać, kiedy wprowadzacie kolor w swoje życie. Innowacyjny podręczny system do rozpylania W550 firmy Wagner. Do nieuciążliwej pracy. Wyróżniony w teście magazynu Heimwerker z notą 5+.